Cześć, witam was w nowym update'cie. Coś się odwaliło. Tak, ja to na miniaturkę wstawię. Tak, zobaczyliście to na miniaturce. Te kolor... No na V I P to ciągle mam? Tak. Nie mówcie, że się to aż tak zbagowało, bo wcześniej próbowałem. Am admin. Przyszła pani w okularach zadając pytanie. I patrzcie, co tu się odwala, no. <laughs> Co ja dla tak, takiego zrobiłem wam? To się nazywa Buggy Pet Simulator X. Z tego się nie da zejść. Bum, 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 bum. Noga mi... No, o Jezu, co się z petami. Zróbmy, żeby pety... Tutaj, kurde. Axolotl Cave. O kurde, nie za ten. Tutaj jest ten Axolotl Cave. Pety mi tu mają bić. <laughs> O, chociaż mogę się poruszać i co, odbijemy się? Nie. Zmieńmy sobie deskorolkę na to. <laughs> Deskorolka będzie działać. Chwila. Dobra, jestem. Bigos. Bigos mi przyszedł. Nie no, bugi w Pet Simulator X, no. Największy bug to jest. Co się tu odwaliło? Idę na Hell Island. Ciekawe, czy to tu będzie. Oby mi tego nie było, no. Co? Jest? O, teraz to już w ogóle. Turu, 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 turu. Turu, turu. Deska się zbagowała. Trochę. Teraz to na mnie ma walnąć. Walnij to mnie. Co, nie wali mnie? Dobra. Da się zmienić deskorolkę. <laughs> Mam na to zmienioną chwila. Teraz nie chcę na to na przykład. No i co walnęło.
O kurde, blablabla, a skakać? Idę na, mm, tutaj, na glitch chyba. Mm, chwila. Mm. Go. Mm. Dobra, ładuje się. Widzimy się, jak się załaduje. Dobra, mm, jest. I co? No to jak zawsze. <laughs> No to... O, trochę się zmienił portal. Hacker portal. Dun, dun, dun. Jezu, ciekawe, czy inni to też widzą. Jak z tego wyjść? <laughs> Nie no. O! Co? Nie no, do woju się nie tepnę. Mm, idę. Idę do Techny Shop. <laughs> Jak to wygląda? Dobra, pootwieramy sobie jajeczka. Podczas tego, że się baguje. Aha. Mm. Halo? Big Games? <laughs> Tu będzie hashtag press. O! Nie wiem, co tu się stało, ale pewnie to dlatego, że mam po prostu słaby internet i jestem na wsi. Ale no. Aż tak? <laughs> Sobie, wyobraźcie sobie, że wy sobie gracie i nagle wam taki hoverboard wyskakuje. Pozdrawiam Prestona. To. Nie wiem. Mam nadzieję, że ten filmik dojdzie do Prestona.
Mam nadzieję, że ten filmik dojdzie do Prestona, więc Preston, o, w ogóle ładny banki, bardzo powiem mu jedno, moim zdaniem się postarał z tym bankiem. Tylko trochę słabo, że nie działało, ale to co? Pamiętajcie o lajku i subskrypcji i, i Preston, proszę cię, <laughs> zobacz to.